800 wspaniałych, z czego w finałowej dziesiątce znalazło się aż 219 ważnych dla lokalnej społeczności osób. Przez 23 lata wśród laureatów plebiscytu Nowin Gliwickich pojawił się m.in. nasz redakcyjny kolega Marian Jabłoński, były, a w zeszłym roku obecny rektor Politechniki Śląskiej, dr Leszek Strzelecki z Hospicjum Miłosierdzia Bożego czy profesor Mieczysław Chorąży, wieloletni kierownik w Centrum Onkologii. Kto dołączy do tego grona w tym roku? Dowiemy się najwcześniej 28 maja podczas gali. Zgłaszać można było nie tylko pojedyncze osoby, ale także organizacje, stowarzyszenia, które działają na rzecz Gliwic. W środę 24 lutego ruszy głosowanie. Do oddania swojego głosu zachęcała w porannej audycji Radia Imperium Dzień Dobry Gliwice koordynatorka Gliwicjusza, dziennikarka Nowin Gliwickich Małgorzata Lichecka.
Proszę Państwa, warto przede wszystkim docenić działanie kandydatów, którzy startują w naszym plebiscycie. Ten Państwa głos, to Państwa uznanie jest bardzo istotne dla tych ludzi, bo mimo tego, że w plebiscycie są profesorowie, doktorzy, osoby utytułowane, bardzo wiele osób na tych listach to są aktywiści lokalni, którzy działają przez lata i mimo, że są znani w lokalnym środowisku, warto oddać na nich głos i warto ich docenić. Tak jak mówię, warto wyciągnąć ten faktor działania, bo to jest ich życie, to jest ich moc.
Swój głos można oddać od 24 lutego do 24 marca za pośrednictwem strony internetowej Nowin Gliwickich lub listownie. Kolejny etap to głosowanie 9 kwietnia kapituły plebiscytu, która wybierze Gliwicjusza. Redakcja Imperium Media jest partnerem medialnym tego przedsięwzięcia.